Czym jest wolność? Znaczy tutaj pewnie rzeczywiście trochę inaczej to pytanie brzmiało wtedy, gdy Solidarność właśnie się rodziła i teraz trochę inaczej brzmi współcześnie. Wówczas jakby było to dosyć jasne, że byliśmy zniewoleni dla naszego społeczeństwa. Stąd ten sprzeciw, ten wielki ruch społeczny, który ostatecznie się sukcesem zakończył i odzyskaliśmy tą wolność. A dzisiaj, no właśnie, tutaj jest wszystko właściwie wolno <laughs> i jakby to pojęcie się trochę rozpływa, ale mnie się wydaje, że przede wszystkim to jest odpowiedzialność, społeczna odpowiedzialność, właśnie, która się przejawia w społeczeństwie obywatelskim, w patrzeniu nie tylko na siebie, ale też na innych i robienie właśnie różnych rzeczy z różnych sfer jakby, ale mając na uwadze innych. I czy to sąsiada, czy to najbliższych w rodzinę, czy tak samo po prostu jakieś inne grupy społeczne, szanowanie ich zdania, też prowadzenie umiejętnego dyskursu w polityce, właśnie w zespołach społecznych, które się definiują i tak dalej. No i to jest też jakby świadomość tego, że wolność nie jest dana raz na zawsze, że musimy o nią dbać, właśnie starać się pielęgnować też pamięć o tym, jakby jak do tej wolności dochodziliśmy.